Witajcie w najnowszym odcinku Przegranego Tygodnia. Jak zapewne widzicie, wyglądam trochę jak zombie, ale to nie dlatego, że uciekłem z gry Dead Rising, Dead coś tam lub Dead innego coś tam. No ale przyszła jesień i przeziębienia. Ale to nie zmienia faktu, że było pograne w tym tygodniu. Na początku tygodnia oczywiście w Destiny, więc to nie jest dla nikogo tajemnicą, ale koniec tygodnia to coś nowego. W przegranym tygodniu coś, co było rok temu, a coś nowego w tym roku, czyli Xbox One. Xbox One wylądował u mnie na kwadracie. Redakcyjna konsola, w której zakręciła się płyta z Forza Horizon 2. Tam tak naprawdę nie zakręciła się płyta, tylko to było z cyfrowej dystrybucji wersja recenzencka, no ale powiedzmy, że zakręciła się płyta. No i płyta właśnie zakręciła, no ale powiedzmy, że się zakręciła. Zakręciła się tak mocno, że Forza Horizon została zaliczona. Chciałem powiedzieć przejechana, ale to by było trochę dziwnie brzmiało. Tak czy inaczej Forza Horizon została zaliczona. Chodzi o ten główny festiwal Horizon, też przy okazji dużo pobocznych misji, trochę multi, więc jest już ogranie do recenzji, która pojawi się w przyszłym tygodniu na Polygamii, także czekajcie. No ale najważniejsze jest to, że zaliczony został tryb Horizon, czyli ten taki tryb kampanii, tryb przygodowy, czyli ten główny tryb. Zdobyty puchar, zdobyta ostatnia opaska. No i muszę powiedzieć, że nieźle przynerdziłem przy tej Forzie, więc wygląda na to, że gra wciąga. Oczywiście nie zdradzę wszystkich szczegółów, bo byście nie przeczytali recenzji. No ale generalnie Forza Horizon 2 polecam. Choć od razu powiem, że nie jest to gra idealna. Może powiem, co mi się podobało w Forzie Horizon 2. Bardzo lubię takie zapowiadanie tego, co powiem. <laughs> Forza Horizon 2 to nie są wyścigi tak naprawdę. To jest taki czysty arcade. I jeżeli ktoś tutaj szuka modelu jazdy, który choć trochę będzie przypominał modele jazdy z takich gier bardziej wyścigowych, to się grubo pomyli z tego względu, że jest tu bardzo mało Forzy. Najwięcej Forzy jest tutaj w kontekście modeli samochodów. Modeli samochodów, które są najlepszym wizualnym elementem tej gry. No i generalnie Forza Horizon 2 to taki festyn samochodowy, gdzie liczy się efektowność, gdzie liczy się przepych, gdzie liczy się splendor, gdzie liczy się kolor, gdzie liczą się szybkie samochody. Niekoniecznie sam styl jazdy, jeśli chodzi o te umiejętności, ale o to, żeby ta jazda fajnie wyglądała. No i jest tu dużo jazdy, dużo, dużo jazdy. Może trochę zaspoiluję recenzję, dużo niepotrzebnej jazdy. No ale Forza Horizon 2 to nie jedyna samochodówka, w którą aktualnie gram. Na tę drugą jest embargo, ta druga jest od konkurencji, więc możecie się sami domyślić, o jaki tytuł chodzi. I myślę, że nie powinniście mieć z tym problemów. Czy faktycznie te dwie gry staną przeciwko siebie tylko i wyłącznie dlatego, że są na dwie różne platformy i te daty premier są bardzo podobne? W pewnym sensie tak, w pewnym sensie nie. Ale szczegóły to będą już w obu recenzjach, które w październiku na Polygamii, a myślę, że Sobie tak patrzę na kalendarz. No zobaczymy, czy początek października, czy jeszcze koniec września z Forza. Tak czy inaczej jest jeżdżone i przyszły tydzień też będzie mocno jeżdżone. Mając Xboxa One w domu, jeszcze sobie przypomniałem kilka gier. Na chwilkę wrzuciłem Ryse w takiej lepszej wersji, no ale wychodzi na to, że przejście Ryse drugi raz trochę chyba nie ma sensu, nawet po roku. Tak czy inaczej na pewno będę chciał jeszcze kiedyś sprawdzić. I wrzuciłem sobie Dead Rising 3, które miałem wreszcie przejść, bo rok temu tylko je musnąłem, no i odpadłem od konsoli po tym, jak po 40 minutach gra powiedziała mi, że nie może jej jeszcze włączyć, pomimo tego, że wcześniej taką informację mi dała, a kiedy chciałem ją włączyć i już niby mogłem, to się okazało, że nie może załadować save'a, którego na konsoli tak naprawdę nie ma, a do chmury, bo to jest inna konsola niż rok temu, a do chmury tego save'a nie wysyłałem. No i musiałem prawie godzinę czekać, aż gra się zainstaluje. Po czym okazało się, że i tak nie ma save'a i mogę grać i jakoś mi odeszła ochota. I sprawdziłem jeszcze z Xbox Live Gold Crimson Dragon, ale też odpadłem po chwili. Także no absolutnie nie mówię, że to nie jest konsola fajna. No, postawiłem ją sobie obok PS4 swojego prywatnego i naprawdę teraz właśnie tak zerkam i rozmiarowo jest diametralna różnica. I ten zasilacz, który się wala obok, nie fajnie. Tak czy inaczej, pad jest super, serio. Na krótką chwilę wrócimy z kącikiem muzycznym, z tego względu, że pojawiła się pewna płyta, na którą dość długo czekałem i to jest Massive Cauldron of Chaos norweskiego zespołu 1349, czyli 1349. Tak naprawdę nie wiem, jak oni to czytają, czy po norwesku, czy po angielsku. 1349 to jest taki zespół, w którym gra m.in. Frost z Satyricon i tutaj właśnie pokazuje w tym zespole, jak się gra na perkusji. Szybko, mocno, taka sieka. 1349, nowy album, straszna sieka, czyli w sumie dokładnie to, czego się spodziewałem. Polecam zdecydowanie, sprawdźcie. No i jeszcze Decapitated nowe. Nie tak dobre jak poprzedni krążek, ale wciąż warte sprawdzenia. I to tyle w tym tygodniu. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!